Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart Wrocław. Dziś przedstawiam Wam hita sprzedaży w Stanach Zjednoczonych. Ponoć jest to najpopularniejszy samochód na świecie. Zostało wyprodukowanych najwięcej sztuk i najwięcej jeździło ich po drodze. Mianowicie Ford F sto pięćdziesiąt z dwa tysiące szesnastego roku z pięciolitrowym silnikiem o mocy dwustu osiemdziesięciu siedmiu kilowatów, czyli trzystu dziewięciu, trzystu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych. Auto spalało dotychczas dwadzieścia do dwudziestu pięciu litrów benzyny, co kosztowało klienta sporo ponad sto złotych za każde sto kilometrów. Teraz będzie paliło dwadzieścia kilka litrów gazu, co będzie klienta kosztowało o połowę mniej, czyli na pewno zamknie się w dwudziestu, w pięćdziesięciu złotych za sto kilometrów. Suma olbrzymia, ale auto olbrzymie, oszczędności również będą olbrzymie. Wydatki na benzynę nie będą małe, na, na gaz nie będą małe, ale będą zdecydowanie mniejsze niż dotychczas na benzynę, bo oszczędzimy jakieś pięćdziesiąt procent kosztów benzyny dzięki zamontowanej instalacji gazowej firmy K M E typu Jet. Jest to najnowszy produkt, y, firmy K M E przeznaczony do silników sześcio- i ośmiocylindrowych, który już testowaliśmy w kilku samochodach, a tutaj już wprowadziliśmy go na stałe do oferty. Również reduktor jest firmy K M E. Zamontowaliśmy Extrema obsługującego samochody do trzystu kilowatów, czyli do czterystu ośmiu koni mechanicznych i w tym samochodzie się sprawdza. W stu procentach jedzie na gazie do pełnych obrotów przy pełnym obciążeniu. Samochód mega popularny, bardzo fajny, mimo sporego przebiegu, bo ma już około stu trzydziestu tysięcy kilometrów, prowadzi się bardzo dobrze. Tu jest bardzo fajny patencik z podstawką pod nogi przy wsiadaniu. Jak tylko otwieramy drzwi, to natychmiast nam się rozkłada dywan, po którym możemy sobie elegancko wejść do środka. Bardzo ładny, klasyczny amerykański środek z bardzo dobrymi materiałami, co kiedyś w Stanach było dużym problemem, to od jakiegoś czasu Amerykanie poszli po rozum do głowy i zaczęli robić naprawdę solidne i wytrzymałe samochody. Również deska rozdzielcza bardzo ładna. Odpalamy logo F sto pięćdziesiąt, a tutaj zamontowany przełącznik benzyna-gaz, który mrugając diodami informuje nas, że mamy, jesteśmy na zasilaniu jeszcze benzynowym, a jak tylko diody przestały mrugać i zaczęły świecić ciągłym światłem, poinformowały nas o tym, że przeszliśmy na zasilanie o połowę tańsze gazowe.
A dodatkowo te kolorowe diody po prawej stronie oznaczają poziom napełnienia zbiornika. Zbiornika gazu, który znajduje się w miejscu po kole zapasowym, ale jest imponujących rozmiarów, ponieważ ma pojemność stu dwudziestu pięciu litrów brutto. To jest największy produkowany zbiornik toroidalny w Polsce, a pewnie na świecie. Zatankowaliśmy do niego prawie sto litrów gazu, co przy spalaniu dwadzieścia pięć litrów powinno wystarczyć i tak na spory zasięg, bo czterysta kilometrów. A po tych czterystu kilometrach spokojnie możemy zajechać sobie na stację tankowania gazu, zatankować za pośrednictwem tego oto wlewu, który znajduje się pod klapką wlewu benzyny. Przy dzisiejszych cenach, cenach sto litrów gazu to jest niecałe dwieście złotych i możemy przejechać na tym czterysta, nawet do pięciuset kilometrów, jeżeli będziemy jechać grzecznie w trasie, to myślę, że spadanie, spalanie spadnie nam poniżej dwudziestu litrów, a może jeszcze mniej, gdybyśmy jechali naprawdę grzecznie i wtedy w dystans, y, możliwy do przejechania na gazie jeszcze nam się wydłuży. Wszystkich tych, którzy chcieliby również jeździć na gazie, zapraszam do nas na montaż ze swoimi samochodami. Wszystkich tych, którzy już jeżdżą na gazie, zapraszam do nas na serwis, naprawy, przeglądy swoich instalacji gazowych. Wszystkich tych, którym spodobał się film, zapraszam na nasz kanał częściej, oczywiście z subskrypcją i z lajkiem, byście byli na bieżąco w alternatywnych źródłach zasilania samochodów, w szczególności jeżeli chodzi o samochodowe instalacje gazowe, w których specjalizujemy się od dwudziestu pięciu lat. Tymczasem na gazie, hej!